Cześć, z tej strony Martynka, a to podcast Głupie Mądrości, w którym popularne powiedzenia i przysłowia stają się punktem wyjścia do psychologicznych rozkmin o tym, jak działa nasza głowa i jak się z tą głową nam czasami żyje. Dziś porozmawiamy o przysłowiu, które myślę, że każdy zna, ale nie zawsze się nad nim zatrzymujemy. I to przysłowie to każdy kij ma dwa końce. Co to właściwie znaczy? To przysłowie mówi o tym, że każda sytuacja, decyzja czy cecha ma dwie strony. Coś, co przynosi korzyść, ale też coś, co może zaszkodzić. I nie ma rzeczy absolutnie dobrej ani absolutnie złej. Czasem coś, co na przykład wydaje się pozytywne, w nadmiarze staje się obciążeniem, a coś, co brzmi negatywnie, w odpowiednim kontekście może być potrzebne, przydatne. I uważam, że to jest jedna z cenniejszych lekcji, jakie przyjmuje się dojrzewając, że świat, że życie nie jest czarno-białe, dlatego tak często chociażby psycholodzy mówią, to zależy i że jeśli coś ma dobrą stronę, to często ma też tę stronę trudniejszą. No i odwrotnie. I to przysłowie jest w gruncie rzeczy o równowadze. Tu mam takie pytanie do ciebie, bo być może to taka moja zuchwałość, że mówię, że nie ma rzeczy jednoznacznie dobrych czy jednoznacznie złych, ale nie byłam w stanie nic takiego wymyśleć, więc może ty masz na myśli, na uwadze coś, co twoim zdaniem jest na przykład jednoznacznie dobre. Także jeżeli coś wymyślisz i chcesz się ze mną tym podzielić, to zapraszam do napisania czy maila, czy wiadomości na Instagramie. Dane kontaktowe są w opisie odcinka. A my przejdźmy dalej. I tak jak wcześniej powiedziałam, psychologia nie jest czarno-biała i właśnie z jej perspektywy trudno znaleźć coś, co byłoby zawsze dobre albo zawsze złe. I ja nad tym zaczęłam się bardziej zastanawiać właśnie rozpoczynając studia psychologiczne, kiedy poznawałam kolejne definicje, pojęcia, jakieś cechy, stany i okazało się, że nawet ciągłe szczęście nie jest jednoznacznie dobre. No bo to był ten moment, kiedy mogłam to pogłębić, mogłam o tym poczytać i zebrać szerszą perspektywę, którą właśnie teraz się z Tobą dzielę. I tak, większość rzeczy można powiedzieć, że działa według krzywej Gaussa, czyli takiej dzwonowatej krzywej, która pokazuje, że najlepiej jest, kiedy jest umiarkowanie, kiedy jest trochę tego, bądź trochę tego, lub kiedy nie ma tych skrajności, nie? Że jest ciągle bardzo dobrze albo ciągle bardzo źle. Oczywiście mówię tutaj w uproszczeniach. Czyli na przykład weźmy na tapet empatię. Empatia jest potrzebna, aby traktować siebie dobrze oraz by budować głębsze, prawdziwsze relacje, ale jej nadmiar może sprawić, że zaczynamy żyć emocjami innych ludzi. I to już nie będzie troska, tylko to będzie przeciążenie. Krzywa Gaussa przypomina nam o tym, że to, co adaptacyjne na przykład w małej ilości, w nadmiarze może stać się dezadaptacyjne, albo w drugą stronę. Zarówno nadmiar, jak i niedomiar mogą być trudne.
I co? Przejdźmy już do samych przykładów z psychologii, a więc i z życia. Mam tutaj trzy takie podstawowe cechy, które przyszły mi na myśl, kiedy myślałam właśnie o tym przysłowiu każdy kij ma dwa końce w perspektywie psychologicznej. Pierwsze, co wybrałam, to inteligencja. I zazwyczaj myślimy o niej jako o czymś jednoznacznie dobrym, nie? Wysoka inteligencja kojarzy się z sukcesem, skutecznością, dobrą pamięcią, szybszym uczeniem się i faktycznie badania tutaj na przykład Neisser i jego współpracownicy z dziewięćdziesiątego szóstego roku pokazują, że inteligencja wiąże się z lepszymi wynikami w nauce, w pracy, z większą zdolnością do nauki, ze zdolnością do rozwiązywania problemów, ale znowu każdy kij ma dwa końce, bo inteligencja to nie jest tylko zasób, ale to też pewne obciążenie społeczne, bo osoby nadmiernie inteligentne, nie wiem, czy można być nadmiernie inteligentne, może osoby o wysokim I Q wskazują, że częściej doświadczają one poczucia samotności, trudności w dopasowaniu do grupy czy nawet wyobcowania. Czasem czują się niezrozumiałe, bo analizują głębiej, szybciej, zauważają niuanse, jakieś błędy logiczne, na które inni nie zwracają po prostu uwagi. I to jest między innymi wskazanie z badania Petersona z dwa tysiące szóstego roku. Inteligencja w cudzysłowie nadmiarze też może prowadzić chociażby do poczucia frustracji, do trudności w dopasowaniu się, więc i nadmiar, i niedomiar może być trudny. Co więcej, u osób z tak zwanym High Intellectual Giftedness obserwuje się zjawisko overexcitability, nadpobudliwości emocjonalnej i poznawczej, czyli intensywniejszego reagowania na bodźce i silniejszego przeżywania emocji. I to sprawia, że mogą one być też bardziej empatyczne, wrażliwe, refleksyjne, ale też z drugiej strony szybciej się przeciążają i trudniej im wyłączyć głowę. Więc z jednej strony ta inteligencja potrafi być darem, ale też może być wyzwaniem, nie? Trzeba się dostosować do tego, aby dopasować się do społeczeństwa. Więc otwiera wiele drzwi, ale czasem zamyka te, które na przykład prowadzą do takich lekkich, spontanicznych relacji. Tutaj od razu chciałabym rzucić taką gwiazdkę, że jeżeli chodzi o samo pojęcie inteligencji, to jest bardzo wiele teorii wyjaśniających, czym jest, jak ją definiować, jak ją badać, więc warto też pamiętać, że w zależności od pojęcia, od teorii, jaką się posługujemy, w taki sposób też będziemy tę inteligencję rozumieć. Ale przejdźmy do kolejnego wskazania, które świadczy o tym, że w psychologii też każdy kij ma dwa końce i jest to perfekcjonizm, temat, który uwielbiam zgłębiać i swoją drogą piszę też między innymi o nim swoją pracę magisterską. W psychologii mówimy między innymi o perfekcjonizmie adaptacyjnym i dezadaptacyjnym. To jest podział według Hewitta i Natomiast tych teorii na temat perfekcjonizmu również jest sporo. Ja akurat w tym odcinku wybrałam tę, która właśnie pokazuje dwie strony perfekcjonizmu. Adaptacyjne, czyli to, co wskazuje sama nazwa, wiąże się z dążeniem do jakości, samodoskonalenia, wyznaczania ambitnych celów i może działać motywująco. Co więcej, te badania pokazują, że właśnie adaptacyjny perfekcjonizm koreluje z wyższą wydajnością, lepszą organizacją pracy, większym poczuciem sprawczości, ale po drugiej stronie mamy perfekcjonizm dezadaptacyjny, oparty na lęku przed błędem, potrzebie aprobaty, wewnętrznym przymusie muszę być najlepsza. I to właśnie ta wersja perfekcjonizmu jest silnie powiązana między innymi z depresją, z zaburzeniami lękowymi i wypaleniem. Też jako dygresję wrzucę, bo natrafiłam na to przygotowując się do tego odcinka, że w ciągu ostatnich trzydziestu lat wskaźniki perfekcjonizmu wśród młodych dorosłych wzrosły o trzydzieści trzy procent. I to są dane z badania z University of Bath z dwa tysiące dziewiętnastego roku. I to pokazuje, że żyjemy w kulturze, w której dążenie do lepiej coraz częściej zamienia się w te nigdy dość. Więc dla mnie akurat to było przerażające, nie? trzydzieści trzy procent więcej wskazań, wyższy wskaźnik perfekcjonizmu wśród młodych. Mam jakieś swoje hipotezy, co mogło na to wpłynąć, natomiast jestem ciekawa, jakich przyczyn Ty możesz w tym upatrywać, także też chętnie z Tobą porozmawiam na ten temat i ponownie odsyłam Cię czy do maila, czy do Instagrama, gdzie jest Ci wygodniej. Wracając do clou, perfekcjonizm sam w sobie nie jest zły, bo może być adaptacyjny, dezadaptacyjny, ale granica między nimi jest cienka, nie? Więc może być i paliwem, ale może też wypalać. Kolejna cecha, która uważam, że i w nadmiarze, i w niedomiarze może wyrządzić nam sporo złego, to asertywność. I bycie asertywnym to ważna umiejętność, ale w nadmiarze może przerodzić się w chłód, dystans, a nawet brak empatii. I oczywiście o braku asertywności i skutkach tego nawet nie muszę mówić, bo wiemy, jak jest to trudne, natomiast ten nadmiar asertywności też niekoniecznie jest pożądany, nie? Tutaj podobnie zerknijmy na badania akurat nad kompetencjami społecznymi, w których wychodzi, że asertywność wiąże się z lepszym zdrowiem psychicznym, mniejszym stresem, lepszymi relacjami i jest to ważna umiejętność, szczególnie dla osób, które wcześniej miały tendencję do uległości. Ale w drugą stronę, jeżeli przejdziemy do nadmiaru, asertywność może przejść w agresywność czy egocentryzm i w praktyce osoba, która stawia granice, czy mówi, że po prostu jestem asertywna, tak naprawdę nieraz nie liczy się z emocjami drugiej osoby, odpycha te osoby. I z badań, tutaj akurat mam Jakubowski Spektor z dwa tysiące szesnastego roku, wynika, że nadmierna koncentracja na własnych potrzebach przy jednoczesnym braku empatii może prowadzić do pogorszenia relacji i izolacji społecznej. Czyli znowu, ta asertywność to więcej niż tylko mówienie nie, ale też umiejętność zrobienia tego z szacunkiem dla siebie i dla innych. No i znowu tutaj wracamy do tego balansu, równowagi.
Tutaj zaparkujemy dzisiejszy odcinek, więc słowem podsumowania mogę powiedzieć, że każdy kij ma dwa końce i mam nadzieję, że się ze mną zgadzasz, a sam odcinek wywołał w Tobie refleksję i przemyślenia. I co? To, co w jednej sytuacji nam pomaga, w innej może przeszkadzać. To, co w małej dawce wspiera, w nadmiarze potrafi przytłoczyć, zarówno nadmiar, jak i brak mogą wywołać trudności. I tak w psychologii, jak i w życiu rzadko coś jest tylko dobre czy tylko złe. Więc zanim ocenimy siebie czy kogoś, czyjeś zachowanie, warto sobie zadać to pytanie, czy patrzymy na tę sytuację z obu stron i czy nie jesteśmy w tym subiektywni. Dziękuję Ci, że tu jesteś i że słuchasz Głupich Mądrości. Zachęcam do oceny podcastu, do dodania komentarza czy udostępnienia, które sprawia, że docieram do większej liczby osób. A ten podcast powstał po to, żebyśmy mogli razem rozkminiać te wszystkie rzeczy, które niby są proste, a jednak takie nieoczywiste i po prostu sprawia nam to przyjemność, aby czasami trochę pomyśleć i zatrzymać się chwilę. Także trzymaj się ciepło i do usłyszenia. Cześć!